Witajcie ludzie, z tej strony KyRZy, a to jest dosyć nietypowy odcinek, ponieważ dzisiaj na prośbę jednego z widzów przeglądniemy wszystkie dostępne transformacje w grze. Zobaczymy dwie, które były dostępne w Rebirth, po czym dużo więcej z Afterbirth. Tak więc zaczynamy od klasyka, którego każdy zna, czyli Guppy. Daje nam on możliwość latania, poza tym, gdy uderzymy jakiegoś przeciwnika, spełni on niebieskie muszki, które zadają podwójny damage naszych łez. W przypadku wszystkich tych transformacji wystarczy mieć trzy przedmioty z tych, które tam podam właśnie listę tych przedmiotów, które są konieczne do otrzymania danej transformacji. Więc wszystkich tam na przykład w przypadku Guppy'ego jest ich aż 6, to wystarczy nam właśnie tylko 3, połowa z nich. I jeżeli ktoś jest wzrokowcem, to oczywiście ma link z transformacjami w opisie i tam jest wszystko czytelnie, fajnie rozpisane w tabelkach. Tak więc, żeby mieć Guppy'ego, trzeba mieć trzy z właśnie podanych przeze mnie przedmiotów, czyli Guppy's Head, Guppy's Paw, Guppy's Collar, Guppy's Tail lub Guppy's Hairball i Dead Cat. I teraz przejdziemy do kolejnej transformacji, o której nie każdy musiał wiedzieć, ale była dostępna już od Rebirth. Tą transformacją jest mucha, według wiki nazywana Belzebubem, daje nam możliwość latania, a poza tym, tak samo jak Skatol, pozwala nam przerabiać wszystkie muszki na niebieskie, które nam później pomagają. I oczywiście tutaj lista tych przedmiotów, które zmieniają nas w tą muchę, jest wielka, ponieważ przedmiotów z muchami jest dużo. Tak więc szybko to załatwimy. Pierwszym jest Blue Baby's Only Friend, ta niebieska mucha, którą możemy kontrolować za pomocą naszych strzałek. BFF, Best Bud, Big Fun, Distant Admiration, Forever Alone, Hello, Flies, Hive Mind, Scatol, Smart Fly, The Mulligan i Infestation. Czyli jeżeli jeden z tych trzech przedmiotów, które mamy, jest Skatol, to dostaniemy tylko latanie, a jeżeli mamy trzy inne przedmioty, to i tak Skatol jakby dostaniemy w zestawie. I teraz zaczynamy ciekawszą część, czyli transformacje dostępne dopiero od dodatku Afterbirth. Pierwszą taką transformacją jest Bob. Jak można się domyślić, dostajemy go przez posiadanie Bob's Rotten Head, Bob's Brain i Bob's Curse. Ewentualnie zamiast jednego z tych przedmiotów możemy sobie dać IPK, i równie dobrze to będzie działało. To ja mam te wszystkie cztery przedmioty, ale wiadomo, wystarczy tylko tam trzy zebrać i też to będzie działało. Wiadomo, wyglądamy ciekawie, że od razu można poznać, że mamy tą transformację i poza tym, tak samo jak u minibossa Slotha, idzie za nami taki creep zielony, który zadaje obrażenia przeciwnikom.
Kolejną nową transformacją jest Conjoined. Dostajemy go, posiadając trzy familiary, czyli wiadomo, możemy mieć Brother Bobby, Harlequin Baby, Headless Baby, Little Steven, Mongo Baby, Rotten Baby lub Sister Baby. Tam trzy wiadomo z tych familiarów trzeba, tak jak mówiłem. I dostajemy właśnie takiego typka, który od tego momentu strzela jakby w trzy strony. Mamy ten efekt jak The Wiz, jak Pill Are You the Wizard i też atakujemy zwyczajnie. Minusem jest to, że przy okazji minimalnie zmniejsza nam się Tears i Damage, więc jak uważacie, ale według mnie ten damage down jest troszeczkę odpychający. Kolejną transformacją jest Fungi. Żeby go uzyskać, można się domyślić zresztą z niego wyglądu. Wystarczy mieć trzy grzybki, czyli mamy do wyboru God Flesh, Mini Mush, Big Mushroom, też no, Magic Mushroom, dwa Odd Mushroomy, czyli Tiny i Large, One Up i Blue Cap. I dostajemy w sumie fajny wygląd i nie taki zły update, czyli One Upa w dodatku. Kolejną transformacją jest Lewiatan, który daje nam możliwość latania i plus 2 czarne serca. Już kilka razy go widzieliśmy i nie miałem pojęcia wtedy, jak się go odblokowuje, ale to było dlatego, że żeby go dostać, trzeba trzy przedmioty z Deal Federli jakby dostać, tylko nie wszystkie, tylko z konkretnej listy, więc teraz to podam. Do wyboru mamy przedmioty The Nail, Lord of the Pit, The Mark, The Pact, Pentagram, Spirit of the Night, Maw of the Void, Abaddon i Brimstone. Więc w sumie, jak ktoś, słyszałem taką opinię, że to latanie jest takie, można powiedzieć, udawane, bo trzeba i tak już po drodze podnieść ten przedmiot, żeby dostać tą transformację, to się okazuje to nieprawdą, bo tylko Spirit of the Night daje nam tutaj latanie z tej listy przedmiotów. No i jeszcze, wiadomo, Lord of the Pit, a mamy jeszcze prócz tego 7 przedmiotów do wyboru. Więc całkiem przydatna transformacja, skoro daje nam latanie i te czarne serduszka, które naprawdę mogą nam strasznie pomóc. Kolejną ciekawą transformacją jest ta o nazwie Oh Crap. Jest dosyć wyjątkowa, ponieważ mamy jedynie trzy przedmioty dostępne, które po prostu musimy zebrać, więc tutaj nie mamy żadnych opcji wyboru. Jest to Flash, The Poop i E. coli. Jak widzicie, są dwa przedmioty pod spację, co jest dziwne, więc wiadomo, obydwóch nie będziemy od razu strzelać, tylko najpierw jeden, potem drugi. I ta transformacja o tyle nam pomaga, że za każdym razem jak rozwalimy kupy, teraz tego nie będzie widać chyba, sprawdzimy w sumie. Ups.
Podejście numer 2. Za każdym razem, gdy rozwalimy kupę, powinniśmy dostać połowę właśnie serduszka z powrotem. I tyle, więc czy warto zbierać na tą postać, na tą transformację? To już zależy od waszej strategii grania. Kolejna transformacja to jakby taki boski odpowiednik Lewiatana. Co ciekawe, całkiem nam zniknęła twarz i to nie jest jakiś bug, tylko tak ta wygląda transformacja. Dostajemy latanie i plus 3 soul hearty. I jak można się tu domyślić, musimy dostać kilka, to znaczy no, 3 przedmioty z puli Angel i to nie wszystkie, widzę, że tu nie wszystkie są widoczne. Mianowicie z takiej puli trzeba 3 przedmioty. The Bible, Dead Dove, Guardian Angel, Holy Grail, Holy Mantle, Mitre, Rosary, Sworn Protector i The Halo. Też w sumie fajna transformacja i z tych przedmiotów latanie dają też nam dwa przedmioty, czyli tak samo mamy opcję. Jedynie właśnie od Dead Dove i od Holy Grail tutaj dostajemy latanie i wiadomo od Bible tylko tymczasowe. Więc każda transformacja, która daje latanie, to naprawdę duży plus. Plus te Soul Hearty na pewno nam w dużym stopniu pomogą w dalszym runie. Kolejna transformacja też jest bardzo pomocna i łatwa w uzyskaniu. Nosi nazwę Spoon, daje nam damage up i jeden randomowy pill. Żeby uzyskać tą transformację, musimy zebrać 3 z 6 dostępnych itemów strzykawek. A do wyboru mamy strzykawki takie: Experimental Treatment, Growth Hormones, Roid Rage, Speedball, Synthoil i The Virus. Tą transformację już widzieliśmy wielokrotnie. Nosi nazwę Yes Mother. Jak można się domyślić, wystarczy, że zbierzemy 3 przedmioty z wielkiej naprawdę puli przedmiotów z przedmiotkiem Mom. I mamy do wyboru tak. Mom's Bottle of Pill, Mom's Bra, Mom's Pad, Mom's Wig, Mom's Eye, Mom's Purse, Mom's Contacts, Mom's Knife, Mom's Heels, Mom's Eyeshadow, Mom's Perfume, Mom's Key, Mom's Lipstick, Mom's Underwear, Mom's Coin Purse i Mom's Pearls. I dostajemy, to już widzieliśmy nieraz, Mom's Knife, ale właśnie taki atakujący z tyłu, więc jak ktoś nas ściga, to spokojnie możemy właśnie zwolnić i wykorzystać, żeby go zaatakować. I co najciekawsze, ostatnia transformacja myślę, że często nie jest spotykana. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek ją napotkam w zwykłych podejściach. I transformacja nie dotyczy nas, tylko familiarów, które spotkamy. Nazwa brzmi Super Bum.
Mamy trzy jedynie przedmioty w puli do zdobycia, więc musimy po prostu wszystkie bez żadnej opcji wyboru dostać. Są to Bum Friend, Dark Bum i Key Bum, czyli wiadomo ci jakby żebraczki, które zbierają kasę, serduszka i kluczyki i przerabiają nam się w Super Buma, który właśnie zjada nam tamtych. I no, działa to jak te trzy, które wspomniałem, tylko że daje nam podwójną nagrodę. I to wszystkie transformacje dostępne na ten moment. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Mam nadzieję, że komuś się przyda ten filmik. I do zobaczenia w kolejnych. Żegnajcie.